Są tacy ludzie, tak zwani szczęściarze, i im się takie rzeczy zdarzają. Portfel znajdą na ulicy albo im umrze ciotka z Ameryki.
Rozwojową i ze zrównoważonym budżetem, to wtedy kierownictwo polityczne, to wtedy, właśnie odpowiadam na nie, pani redaktor, to wtedy kierownictwo polityczne podejmie odpowiednie decyzje w swoim czasie.
Ale ja zadałam proste pytanie, panie premierze. Czy będzie pan premierem, jeżeli wygracie? Czyli dzisiaj nie ma kandydata na premiera Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy.
Dzisiaj nie ma decyzji, co będzie po wyborach, ponieważ wtedy jeszcze werdykt swój dopiero wydadzą wyborcy i odpowiednie decyzje zapadną w kierownictwie politycznym, tak jak to się odbywa we wszystkich krajach na całym świecie, we wszystkich partiach.
A kto byłby lepszym premierem, pan czy Jarosław Kaczyński?
Ja myślę, że pan prezes Jarosław Kaczyński byłby znakomitym i najlepszym premierem. Pokazał zresztą to, jak był premierem.
Lepszym niż pan.
No myślę, że tak. Ja jestem przekonany, że i pewny o tym, pewny tego, że tutaj pan prezes byłby lepszym premierem.
Witam Was bardzo serdecznie. To, że PiS wygra październikowe wybory, nie podlega żadnym wątpliwościom. Jest to tak pewne jak to, że Bolek ma na imię Lech, a na nazwisko Wałęsa. Właśnie przed chwilą pan szanowny premier Mateusz Morawiecki, zapytany o przyszłego premiera, powiedział, że Jarosław Kaczyński byłby lepszym premierem od niego. I to są takie małe kroczki, małe kroki małymi krokami, ponieważ do tej pory większość tych wszystkich ministrów, polityków, posłów PiSu wypowiadało się w ten sposób i to byli ci najważniejsi politycy, najważniejsze twarze PiSu, że nie kwestionowali kandydatury Kaczyńskiego na, na premiera. I myślę, śmiem twierdzić, że Jarosław Kaczyński zostanie premierem po wyborach. Oczywiście teraz tego nie powiedzą, teraz tego nie ogłoszą, bo to by mogło pogmatwać plany. A planem jest to, żeby wygrać większością, żeby mieć władzę absolutną. I tutaj mogłoby to troszeczkę być może zaszkodzić, ponieważ obecnie twarzą numer jeden, lepszą i bezpieczniejszą jest Mateusz Morawiecki niż Jarosław Kaczyński. Ale myślę, że po wygranych wyborach, kiedy już będzie pewne, że wygrali, to wtedy będą przegrupowywać cały, cały rząd i to są tylko moje słowa, być może się mylę, ale na moje oko Mateusz Morawiecki będzie ministrem finansów, Jarosław Kaczyński będzie premierem Polski. Ale twarzą taką y, reprezentantem na arenie międzynarodowej, wiadomo, w biznesie będzie Mateusz Morawiecki. Ale to jest zwieńczenie też takich planów Jarosława Kaczyńskiego, ponieważ on już kończy swoją karierę polityczną i taka posada premiera to by było takie ukoronowanie jej, jego kariery, prawda? Tutaj też można, wiadomo, ja jakąś sympatią do Kaczyńskiego Jarosława nie pałam, ale trzeba mu oddać, że politykiem jest dobrym, ponieważ <laughs> polityk musi być dobrym kłamcą, musi być przebiegły, musi być też taki, wiecie, bez pardonu iść do przodu, więc tutaj, no kurczę, no cwaniaczkiem jest. Jest i zagrywa to dobrze, no dobrze to wszystko rozgrywa, przecież tak naprawdę to Jarosław Kaczyński steruje i trzyma w garści cały PiS. I to on jest samym szefem tego wszystkiego. On! On siedzi sobie z kotkiem wieczorem na fotelu i obmyśla plan. Być może, być może to się nie spełni, ale według mnie będzie tak, że Jarosław Kaczyński zostanie premierem, a Morawiecki zostanie ministrem finansów i tak to będzie wyglądało, ponieważ coraz więcej polityków o tym mówi i zapytani o to, kto by mógł być premierem, nikt nie kwestionuje, każdy daje do zrozumienia, że kandydatura Kaczyńskiego będzie brana pod uwagę, więc spodziewajcie się tego, że Jarosław Kaczyński prawdopodobnie będzie naszym nowym premierem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć.
To menda bezczelna, popaprawiec pierdolony, widzi Frania? No jak ten kraj ma dojść do normalności, jak takie zajebusy w nim rządzą?